Gamescom 2014 i w ogóle Gamescom w Kolonii to jedno z największych zgromadzeń gier komputerowych na świecie. To i nie mogło także zabraknąć tutaj ekipy ESL TV Polska, która ciężko pracowała, żeby pokazać Wam, jak powinno grać się w gry. I oczywiście o tym powiemy troszeczkę później, ale jak widzicie za mną naprawdę duże tłumy, a to dopiero pierwszy dzień, który jest przeznaczony tylko dla wybranych. No i jak widzicie, bardzo, ale to bardzo dużo ludzi, którzy przyszło tutaj zobaczyć, jak wyglądają najnowsze produkcje, jak grają najlepsi zawodnicy na świecie. A my za chwileczkę połazimy troszeczkę i pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda od środka. Za mną znajduje się scena Battlefield 4, którą chłopaki właśnie z polskiego ESL TV.pl przygotowali przez ostatnie kilka dni i tutaj będą odbywały się naprawdę gorące rozgrywki.
Tuż za mną odbywa się drugi mecz BF4. Jest to pierwszy dzień eliminacji. Jutro gramy finały, w których stawką jest ten wspaniały puchar, który jest za mną.
Znajdujemy się teraz na głównej scenie ESL TV. Obok mnie, jak widzicie, fantastyczny puchar, którym zostanie nagrodzony najlepszy gracz niemieckiego ESL Pro Series, Deutschland's Beste Gamer, jak to się właśnie po ich niemu mówi. Tak jak powiedziałem, na tej scenie, czyli głównej scenie, będą działy się rozgrywki EPS-a, także w StarCrafta 2 oraz oczywiście Counter-Strike w ramach ESL 1. As far as I'm concerned, the EPS just finished right now, right?
That is correct. We just had the StarCraft 2 and the FIFA finals for the EPS Germany summer season, I believe. And we just crowned the champions for both of those. I know Hero Marine won StarCraft 2. I don't know who won the FIFA.
And so this is EPS, but you also have the ESL One with the beautiful t-shirt, right? And that's going to be Counter-Strike Global Offensive, right?
We have Counter-Strike Global Offensive and Battlefield 4 here this weekend. The Global Offensive is the main tournament, which is $250,000 prize money. And that starts tomorrow in the pro gaming area behind me, and it'll be streamed on Twitch. And then from Friday till Sunday, we have it on the main stage, which is over there. And yeah, $250,000, crowned to 100,000 for first place. It's gonna.
Just like a side question, how long did it take to build this all up?
I believe we've had crew here since, I think, in late July. Sort of, I think it's been like 2 or 3 weeks worth of setup to get this to where it is, because we've had the whole ESL arena with by CM Storm, which is, as you can see, quite a large area of this hall. So it's taken quite a few weeks.
Stoisko Wargaming, na którym się właśnie w tym momencie znajdujemy, jest takim dużym przykładem na to, w jaki sposób powinno robić się PR. Jak widzicie, za mną taki PR potrafi być naprawdę bardzo ładny. W każdym razie naprawdę niesamowicie zrobione. Chłopaki promują tutaj nie tylko World of Tanks, ale także chociażby World of Warships oczywiście, które jak widzicie za nami także ogromne statki, które niedługo zostaną wprowadzone do gry. Można tutaj naprawdę bardzo dużo sobie pograć, więc widać, że świetnie tutaj zostało to wszystko wykonane. No i tak jak mówię, jest na czym naprawdę zawiesić oko i nie chodzi mi tylko o czołgi, samoloty czy statki, o których zapewne wszyscy tutaj mówią, no ale właśnie także o naprawdę fantastyczną płeć piękną. Jesteśmy przed stoiskiem Wiedźmina, gdzie no nie wiem, czy się <laughs> spodziewaliście takiej frekwencji, słuchaj, bo tu jest naprawdę dużo ludzi.
No jest koniec dnia, w tym momencie planowaliśmy zakończyć pokazy mniej więcej pół godzinki temu, ale niestety mamy jeszcze jakieś 200 osób, które czeka na pokaz, więc pewnie nie zdążymy wszystkich obsłużyć. Ci, którzy nie zdążą teraz pokazu zobaczyć, dostaną jakieś goodiesy i tyle.
Ale ja myślę, że to jest świetna sprawa, słuchaj, no polskie stoisko na naprawdę ogromnym evencie, jakim jest Gamescom, a tu się okazuje, że ludzie walą drzwiami i oknami, prawda?
Prawda jest taka, że to nie jest jedyne nasze stoisko. Mamy jeszcze stoisko w Business Area. A tam oczywiście wstęp mają tylko dziennikarze i biznes, ale oprócz tego mamy jeszcze stoisko w Microsoftie.
Też takie powiedzmy ciekawe stoisko, ponieważ tam mamy tylko 16 miejsc, ale ludzie oglądają gameplay w słuchawkach i mają taki bardzo close experience. Więc tak, są to bardzo duże targi dla nas.
Jestem pewien, że każdy fan League of Legends i rozgrywek LCS mi teraz olbrzymie zazdrości. I powiem wam jedno, naprawdę macie mi czego zazdrościć, bo to, co tutaj zobaczyliśmy, wow.
Możesz mieć gumowego naszora, możesz mieć naprawdę dużo światełek na swoim stoisku, albo naprawdę świetne dziewczyny, no ale jeśli nie jesteś gaijinem, to nie będziesz miał prawdziwego, i naprawdę mówię o tym prawdziwego, radzieckiego niszczyciela czołgów z okresu II wojny światowej. Jeśli dobrze kojarzę, SU-100 albo SU-185 i to jest prawdziwy czołg, to nie jest żadna ściema, pic na wodę, fotomontaż, bo ja widziałem, jak ten czołg wczoraj tutaj wjeżdżał o własnych siłach i efekt jest naprawdę niesamowity, kiedy ta wielotonowa maszyna się wtaczała na to stoisko. Co do samego Gaijina, to oczywiście War Thunder tutaj przoduje, można sobie polatać samolotami, pojeździć czołgami, wszyscy naprawdę bardzo dobrze się bawią. Obok oczywiście BF-109K4, to jest oczywiście replika. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa to to, że właśnie na tym stoisku można polatać sobie samolotem specjalnie urządzonym do tego kokpicie z wolantem oraz przepustnicą, ale także z okularami Oculus, za pomocą których można po prostu rozglądać się, nie używając żadnej myszki ani niczego w tym stylu, więc generalnie czujesz się tak naprawdę, jakbyś był w tym samolocie, jakbyś leciał, możesz patrzeć gdziekolwiek chcesz, no i oczywiście siedzisz jak właśnie w kokpicie samolotu. Na pewno warto, warto wypróbować.
You can play the game on computer, you can play it on Mac, you can visit the new Oculus booth of us, you can play it on 4 machines with the new Oculus Rift. We will have presentations on stage live with members of the team that will show everybody what we have prepared in the next coming update and a lot of other new information. We will have giveaways, prizes. You can take photos at our booth with the girls, so there's a lot of fun to have here.
Blizzard nie zawiódł, jeśli chodzi o Gamescoma, który, jak wiecie, jest oczywiście no, jedną wielką imprezą gier komputerowych, więc co zrobili? Postawili miliardy komputerów, na których można po prostu grać w gry. Jest Hearthstone, jest Diablo 3, jest World of Warcraft, jest oczywiście Heroes of the Storm, który znajduje się zaraz za naszymi plecami, na który naprawdę no, widać, że jest duże ciśnienie. Wiadomo, że jest jeszcze zamknięta alfa, więc każdy chce sobie pograć i zobaczyć, na czym ta gierka polega. Jak najbardziej, świetna sprawa, ale tak jak mówię, można także grać w inne gry. Mamy oczywiście dużo ogromnych, ciekawych filmików, które także są puszczane, więc widać także, że Blizzard no, daje radę, tak jak chciałem to powiedzieć. Oprócz tego świetne statuy orków oraz innego różnego rodzaju potworności, ale tak jak mówię, jak widzicie, u Blizzardzie robi się to, co się powinno robić z grami komputerowymi, czyli się w nie gra. Znaleźliśmy i przydobaliśmy Funkaja, community managera na Polskę Twitch TV, jak widzicie. Klasyczna fioletowa koszuleczka.
Witam wszystkich.
Słuchaj, pierwszy Gamescom?
Pierwszy Gamescom.
Jak oceniasz? Bo no chyba troszeczkę dużo, prawda? Troszeczkę dużo rzeczy.
No, jest tutaj naprawdę strasznie dużo różnych stanowisk, różnych firm. Jest to pierwszy dzień, który nie jest jeszcze dostępny dla widzów tak naprawdę. Jest to dzień tylko dostępny dla prasy i mimo wszystko liczba osób znajdujących się w tym dniu jest dość duża, więc spodziewam się jutro i pojutrze dużo więcej osób niż teraz. Więc no, bardzo duży event.
Czy miałeś już jakieś swoje ulubione no bo oczywiście oprócz Twitchowego, prawda, stoiska. Czy masz już jakieś, które odwiedziłeś i myślisz sobie, że naprawdę świetnie wygląda?
Niestety nie miałem jeszcze okazji się rozejść po arenie, gdyż po prostu siedzę tutaj na stanowisku Twitcha i mam swoje obowiązki. Natomiast robiłem takie krótkie przechadzki tutaj w okolicy, co się znajduje. Ogólnie podoba mi się, że wszystko jest związane z gamingiem, tak? Wszystko jest związane z gamingiem, ze sportem, także każde stanowisko, bym powiedział, jest godne polecenia. No i mam nadzieję, że jutro będę miał troszkę więcej czasu, żeby się rozejść, aczkolwiek liczba osób może być tak duża, że może to nie być takie łatwe.